W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, mój Ojcze, Ty wszystko wiesz i tak dobrze znasz moje życie. Wiesz, co teraz dzieje się w mojej głowie, co dzieje się w moim życiu. Przychodzę do Ciebie jak dziecko spragnione ojcowskiej miłości. Proszę, pomóż mi w zmartwieniu. Panie, Ty znasz wszystkie moje myśli. Błagam, zabierz ode mnie wszystkie złe przemyślenia. Nie pozwól mi grzeszyć w myślach, tak bardzo błądzić. Proszę, wybacz mi te wszystkie chwile, gdy w mojej głowie rodziło się nieuzasadnione zwątpienie, gdy rodził się strach i brak zaufania do Ciebie. Wybacz, że czasem tak bardzo żyję własnym stresem, własnymi niepowodzeniami i zmartwieniami, że zapominam o innych, potrzebujących mojej pomocy, że zapominam o Tobie. Wybacz, że zamiast pielęgnować w sobie wdzięczność za wszystko, co naprawdę ważne i piękne w moim życiu, napycham sobie głowę głupstwami, gonię za czymś, co nieistotne, tracę czas. Przepraszam, że czasem kreuję sobie Twój obraz inny niż powinnam. Przepraszam, że czasem tak bardzo źle myślę o swoich bliźnich. Przepraszam za te wszystkie chwile, gdy w mym sercu rodzi się zazdrość, zawiść lub niechęć do drugiego człowieka. Tak bardzo pragnę poprawy. Proszę, Panie, odgoń ode mnie te złe myśli. Wlej we mnie nadzieję i naucz mnie prawdziwej miłości względem całego stworzenia. Naucz mnie doceniać swoje życie, zauważyć całe dobro, jakim mnie obdarzyłeś. W końcu zauważać Ciebie na każdym moim kroku. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!